Siema, z tej strony Squbany, a dziś chciałbym wam zaprezentować dwa pojazdy, które są aktualnie w ofercie w sklepie premium. Jest to K dziewięćdziesiąt jeden oraz A M X trzydzieści. Oba te pojazdy są premium, oba, e, dziewiątego tieru. No i zobaczymy, który z nich jest lepszy. Postaram się w tym odcinku ich porównać, oczywiście nie tak stricte klasowo, no bo wiadomo, że to jest met ciężki, ale tak raczej pod kątem opłacalności, no i grywalności, co najważniejsze. Więc, y, zobaczmy, zajrzyjmy do sklepu, w jakich one cenach są. Y, no, tańszy jest K dziewięćdziesiąt jeden, bo bez wypo i tak dalej, bez niczego, tak, y, w sumie kosztuje dziesięć tysięcy, a A M X kosztuje dwanaście i pół, ale mamy tu już wszystko, więc no tu też mamy wszystko za dwanaście i pół, więc no ceny są podobne, ale delikatnie jednak K dziewięćdziesiąt jeden jest tańszy, jeśli byśmy tak się przyjrzeli. No i w tym odcinku zagram na żywo dla was dwie bitewki, co już dawno się nie zdarzało, zazwyczaj brałem powtórki, ale postanowiłem, że pójdę na żywioł i zaczniemy sobie od, myślę, K dziewięćdziesiąt jeden, czyli czołg, którego raczej ja bym nie wybrał, raczej bym się skłaniał ku, e, A M X-owi, ponieważ po pierwsze wolę medy, po drugie jest chyba jednak lepszy ten A M X, bo no jakby nie patrzeć, jest to Francuz, a e, to jest radziecka konstrukcja, więc wiecie, działo trochę nie domaga zawsze. Jest, e, taka sytuacja, że <laughs> coś nie traficie, chociaż powinniście, no bo to jednak ruska lufa. No i... Ale za to mamy magiczny pancerz, można by powiedzieć, no chociaż też nie do końca. Okej, zobaczmy, co w tej bitwie się wydarzy. Mamy malinówkę, mamy... Rzu-, rzuciło nas na dziesiątki, więc ja chyba pojadę w prawo i zobaczę, co się tam stanie, chociaż widzę, że drużynka tak się rozjeżdża, że będziemy tu tylko we dwoje z prawej strony. Zobaczę, czy tu nie będzie jakiegoś bicia, bo ten leopard tak jakby chciał się cofnąć, ale tak nie jest tego pewien. No, chyba jednak się nie cofnie. Dobra, ten M sto trzy mi już daleko odjechał. Większość sił mamy po tej stronie, więc nie ma co tak szaleć. Ja sobie podjadę może gdzieś tu na środek, może coś wysnajpię. Przecież ten czołg do snajpienia to się tak średnio nadaje, jest mega niecelny. Czy no może nie mega, ale no zawsze wiecie. Chciałoby się więcej. Dobra, tu nie trafię. Może podjadę dalej. Tu jest obiekt, o proszę bardzo. Dostał, mam spota. W ogóle K dziewięćdziesiąt jeden dostał buffa do alfy, teraz ma trzysta pięćdziesiąt. I to czuć, to naprawdę czuć. Dobra, przeładuję sobie magazynek.
Dawno nie grałem już zwykłym magazynkiem, zazwyczaj gram włoskimi z doładowaniem i to jest, wiecie, jednak duże ułatwienie, jak nie trzeba ciągle przeładowywać na nowo. Leopard chyba się cofa do mnie, to jest dobra wiadomość, bo on jeszcze się nie spodziewa, że... A, już widziałem sto trzy. Oj, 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 dwa sześć trzy też tu jest. No to jest jednak dla mnie zaskoczenie w tym momencie. Dostałem spota jeszcze. Oj kurde, siedemdziesiąt pięć. On się chyba tu nie patrzy, jest bokiem. Dobra, ja się będę raczej kierował pomóc tamtemu. No, jeszcze tutaj w ruchu strzelę. Dobra. To nie... O, przebiłem, ale za zero. <laughs> Dobra, dostanę raczej tu, tak jest. Ojej, z pożarkiem. Czemu ja się nie mogę ugasić? Halo. Nie mogłem się ugasić. Chciałem na-, kliknąć tamten zestaw naprawczy i nic się nie działo. I chyba to będzie szybka bitwa, muszę wam powiedzieć, bo ten to mnie raczej przebije. No właśnie. No niestety, szybka bitwa i nieudana bitwa, więc idę szybko do garażu i gram A M X M trzydzieści, bo no to było raczej takie średnie. Okej, mam nadzieję, że teraz pójdzie lepiej. No, też dyszki. Fajnie <laughs> rzuca, fajnie. Nie ułatwia mi to zadania. No i A M X-em jeszcze na dyszkach da się coś zrobić, ale tym K dziewięćdziesiąt jeden to ciężko, bo czołg jest dosyć niemrawy i to działo jest dosyć słabe. Ale A M X-ikiem mam nadzieję, że coś więcej mi się uda nastrzelać. E, chcą jechać w lewo, albo i nie chcą jechać w lewo. No zobaczymy. Tym razem pojadę z większością, bo tamta bitwa to była jakaś masakra. Dobra, ja nie jadę z tą Batchat, sorry, ale nie będę ginął drugi raz za, w tak głupi sposób. Bo mi się to po prostu nie opłaca. Więc jedziemy z nimi. Co oni tu mają? W sumie piątka jest siódmy. Może tu się coś uda nastrzelać. Nie są takie złe te czołgi ich. O, jest te piątka. Dostał w gąskę, jeszcze z damage'em. Podjeżdża tą E piątką. Dobra, dostał drugi raz. O, odpalił sobie to gówno. No to teraz szkoda aż do niego strzelać, bo on te obrażenia ma dużo niższe przyjmowane. No to jest fajna umiejętność, znaczy fajna moc, ale nie jak ty do kogoś strzelasz, tylko jak ty tego używasz. O, chyba się na mnie uwziął. Dobra, tu już nie było gdzie przebić go, ale tak strzeliłem od niechcenia. Może go skończę. Tak jest, mamy fraga. No i to już jest w sumie lepsza bitwa niż poprzednia. <laughs> A dopiero co się zaczęła. Fajne tu są pozycje do grania na wieżę. Ten czołg się do grania na wieżę akurat nadaje. Lepiej nawet bym powiedział niż K dziewięćdziesiąt jeden, bo ma depresję. K dziewięćdziesiąt jeden nie ma depresji. No i też więcej chyba dingamy tym A M X-em niż K dziewięćdziesiąt jeden na wieżę. Takie ja mam wrażenie.
Wow, wow. Lag party. Ach, dlatego właśnie nie nagrywam na żywo, bo po prostu mi się to bardzo mało komfortowo robi. Ale dobra. Już się przemęczę. Dostał w gąskę z damage'em. Ładnie. Obiekcik jest chyba niewystrzelony, więc nie chciałbym pod niego wyjeżdżać. Tu się odsuń. Dobra, skończyłem go. O, obiekt wyjechał. Prosto pod naszego F V, dostał bułę i szybko spłynął. Jedziemy dalej. No, ale cham. Patrzcie, co za... No nie wierzę. Zablokował mnie celowo, tylko żebym, nie wiem, nie przejechał. Co mu to da? Nie pytajcie, bo nie odpowiem. Może w jego... Nie wiem. Wiosce się tak robi, ale no. Ech. No wykaż się tym lisem, a on jeszcze nie dojechał. No i nie dojedzie. <laughs> Okej. No nawet nie najgorsza bitwa. Powtórzę jeszcze bitwę na K dziewięćdziesiąt jeden. No bo tam nie było czego oglądać. No i dobra, dwa tysiące sześćset damage'a, czterdzieści dwa tysiące zarobku. I jest to drugi wynik w drużynie, na dyszkę, więc chyba nieźle. No, te czołgi nie zarabiają aż tak dobrze, o, porażka, zaskoczenie, jak ósemki na przykład. No, trochę gorzej mi się wydaje, więc korzystniej było, było oczywiście kupić ósemkę, ale jak chcecie coś wyższego, to zawsze można się szarpnąć na dziewiątkę, ale no to wiadomo, będziecie zarabiać trochę nią mniej. Ale jak ktoś lubi. Dobra, mam nadzieję, że rzuci szybko, bo no nie chce mi się już grać tym K dziewięćdziesiąt jeden, szczerze mówiąc, to jest czołg, który jest fajny, ale tylko sytuacyjnie. No, come on. Coś się matchmaking <laughs> zepsuł. O, naprawiło się, ładuje się. Jest, mamy. O, jeszcze na topie rzuciło. Kanał, okej, co my tu możemy zagrać? Zobaczmy, jakie mają czołgi. E siedemdziesiąt pięć osiem. Mają trzy czołgi ciężkie. I to takie dosyć, no oprócz K W cztery to takie nawet niezłe te czołgi ciężkie, a my mamy takie raczej, e, no, <laughs> mech. Więc nie wiem. Spróbuję pojechać na prawo, nigdy tam w sumie nie jeżdżę, ale teraz zaryzykuję. Nie wiem czemu, ale tak jakoś. M sto trzy jeszcze awczy. Tutaj mam wsparcie Leosia. Mam nadzieję, że nie dostanę spota na przejeździe, bo to byłoby przykre. Często właśnie tutaj obijam te czołgi, które tu jadą, więc nie chciałbym z-, sam być teraz obity. O, patrzcie, jakich wyczułem. Wiedziałem, że tu będą. Idź tym Leosiem.
Dobra, K W cztery chyba ma topowe działo, mi się wydaje, że to jest właśnie jego topowe działo, to takie, taka plujka. Dobra, dostał trzy pechy. Ładujemy magazynek, całkiem niezły pierwszy magazynek. Już chyba mam więcej niż w tamtej bitwie. <laughs> Oczywiście chodzi mi o bitwę na K dziewięćdziesiąt jeden, bo na A M X-ie było trochę więcej. Ten E siedemdziesiąt pięć fajnie stoi, może trochę go obiję. A, trafiłem chyba w górną płytę. Chociaż celowałem w dolną. Dobra, zgąskuję go, bo on chce do mnie chyba jechać, a ja będę teraz ładował magazynek. O dobra, już nigdzie nie pojedzie. Nice. Jeszcze pytanie brzmi, gdzie jest I S ósmy? O dobra, już nieważne, już go mam. Już go widzę. No dobra, chyba będziesz ginął, kolego. I I S ósmy teraz. Gdzie on jedzie? A, on się tutaj trochę tak wspina. Dobra, dostał raz. Dostał drugi raz, ja ładuję, M sto trzy, ja na niego raszuję. Ej, on, on woli chyba mnie. Patrzcie, woli mnie strzelać, a ma takiego papierowego M sto trzy. Lol. Przecież M sto trzy jest bardziej, no miękki jest po prostu, bardziej jest, do, łatwiej go przebić niż K dziewięćdziesiąt jeden, chyba. Przynajmniej tak mi się wydawało. Dobra, to też nie była dobra bitwa, trochę to już postrzelałem, ale no sami widzieliście, szybko ich flanka padła, mieli tu mało czołgów. Jakbym pojechał w sumie na medownię, to też bym dużo nie zrobił, bo patrzcie, co te nasze medy tam pogrom <laughs> zrobiły po prostu im jesień z dupy średniowiecza. Ojej, jakoś tak. <laughs> Nie, z-, zrobili im... A nieważne. <laughs> Dobra, patrzcie, też dwa sześćset. Też dwa sześćset obrażeń. I zarobek bardzo podobny, bo czterdzieści siedem tysięcy, więc widzicie, jeśli chodzi o ekonomię, no to te czołgi zarabiają praktycznie tas-, tak samo, ale jeśli chodzi o przyjemność z gry, no to większą przyjemność mam grając A M X-em, który jest szybki, zwrotny, szybkostrzelny, fajny i w ogóle. A ten to jest taki klocek, który w sumie, no nie ma tych zalet, ale no tak jak już mówiłem, ja preferuję raczej medy, więc jeśli miałbym wybierać, wybrałbym A M X-a. Ale oczywiście wy możecie sobie wybrać coś innego. A w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał, chociaż był dosyć trochę <laughs> chaotyczny. Ale dobra, przymknijmy na to oko. Ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.